I gdybyśmy my uwzględnili wszystkie te ulgi, które my dajemy w tej chwili, to jesteśmy najtańsi w ogóle tu na obrzeżach, w ogóle gminy Kraków i innych. Po prostu te śmieci mamy najdroższe. A jeżeli
No i jak? Wszystko zrozumieliście? Mamy super ulgi na kompostownik złotówkę, aż złotówkę, gdzie Kraków i Gdów ma 4. No mamy ulgę na ósmą osobę, już tylko 5 zł płacisz, jeżeli masz tam, nie wiem, 6 dzieci. Ciekawe, ile takich rodzin jest. No to są śmieszne ulgi tak naprawdę, no, ale no to z tego się można śmiać albo za głowę złapać, tak jak ja się tam złapałem. Natomiast teraz będą inne bzdury i co gorsza to są bzdury, w których tam większość tych radnych wierzy. I oni na podstawie tych bzdur, tych manipulacji głosują tą podwyżkę, bo oni uważają, że to jest wina rządu, że opłata środowiskowa wzrosła 200%, gdzie tak naprawdę nie wzrosła 200%, a oni tylko podnoszą stawkę opłat o 100% i są dla nas tacy dobrzy i łaskawi. No to teraz wam pokażę, jak oni manipulują i kłamią, no, jakie bzdury gadają. Przy okazji, jeżeli ja im mówię, że to jest nieprawda, to mi mówią, że ja jestem sprytnym manipulantem. Posłuchajcie i później to sobie wyjaśnimy na danych. Na danych, które też pokażę i artykułach prasowych, na które oni się powoływali.
to ja tu przytoczę taki artykuł, bo trzeba czytać, być zorientowanym. A czytałem to na ostatniej sesji. Opłata środowiskowa jest odprowadzona do Skarbu Państwa między innymi przez firmy zajmujące się odbieraniem odpadów. W ciągu 3 lat Ministerstwo Środowiska podniosło tą opłatę o 220%. No to panie Bartku, a to był koniec 2018 roku. Praktycznie można policzyć, że przez te 2 lata tyle wzrosła opłata. A my przez te 2 lata, panie Bartku, podnieśliśmy te praktycznie z 15 na 30%.
Z 15 na 30% tam temu panu chodziło z 15 na 30 zł, bo taka była podwyżka. Jeszcze rok temu płaciliśmy 15 zł, w lutym była podwyżka na 25, teraz już jest 30, nie? Czyli z 15 do 30 i to było w przeciągu roku. Teraz Wam pokażę taką tabelkę, jak rosła opłata środowiskowa i jak rosły opłaty za śmieci w tym czasie i jaka jest procentowa zmiana. Już Wam to pokazuję na jakiejś grafice.
No i tutaj mamy ten artykuł w Dzienniku Polskim, na który się powoływał ten pan radny. Powiat wielicki, szykuje się bardzo bolesna podwyżka cen. On jest z listopada 2020 roku, czyli sprzed dwóch, trzech tygodni, powiedzmy. No i mamy tutaj ten fragment o opłacie środowiskowej, czyli tej opłacie, którą rząd nakłada na składowiska. No i tu jest wyszczególnione. W 2017 roku było to 120 zł, a w przyszłym roku, 2021, ma być 270 zł, czyli wzrosło ze 120 do 270 zł, o 150. I to nie jest 225%, tylko 125%. Tu jest błąd, bo 150 to jest względem 120 to jest 125%. Tu jest błąd i za chwilę Wam to wyjaśnię w tabeli. Natomiast no, jak się kształtowała opłata za śmieci w tym czasie? Od 7 zł do 30 wzrosła. Jeszcze do 1 kwietnia 2017 roku płaciliśmy 7 zł za osobę. W przyszłym roku będziemy płacić już 30 zł. Czyli w tym czasie opłata środowiskowa wzrosła ze 120 do 270, a stawka opłat do 30. I to jest, jeszcze raz sobie porównajmy, 270 złotych w przyszłym roku 2021 i 120 w 2017. No jak widzicie, różnica jest wzrost w opłacie za śmieci, którą my ponosimy, to jest 23 zł, a to jest ponad 300%, 329% wzrostu od 2017 roku, a opłata środowiskowa wzrosła o 125%. No czyli można powiedzieć, że opłatę podniesiono nam nawet no prawie 3 razy mocniej niż wzrosła opłata środowiskowa. Takie są fakty, takie są liczby. No. Rada Miejska podniosła nam w tym czasie opłatę za śmieci o ponad 300%, a ta opłata środowiskowa wzrosła tylko o 125%. No i posłuchajcie, co było dalej.
I tu jest również pytanie do pana radnego Ślęczki. Napisał w jednym artykule, w tym artykule w Głosie Wielickim, że gmina Wieliczka podnosi drastycznie, drastycznie podnosi opłatę za śmieci. Znowu manipulacja. Drastycznie. To ja się pytam teraz tak.
Co jest bardziej drastyczne? Nasza podwyżka od 2 lat 100%, czy bardziej drastyczna jest podwyżka 225%, którą odprowadzają firmy do ochrony środowiska? Ja się pytam, panie Bartku, co jest bardziej drastyczne? I pytam się pana jako wnioskodawcę i pytam się tu, żeby mi pan Rafał Ślęczka, radny, odpowiedział. Co jest bardziej drastyczne? Która podwyżka? Nasza o 100% za 2 lata? Czy podwyżka opłaty środowiskowej 225%?
No i jeszcze raz wracamy do naszych danych. No widzicie, no jakie w 2 lata 225% opłata środowiskowa wzrosła? No jakby tego nie liczyć, no to może ona wzrosnąć tylko o 125%, bo po prostu w tym artykule prasowym było to źle zredagowane. A tutaj mamy dane naszych opłat. No jeżeli nawet bierzemy 2018 do 2021, to nawet jeżeli byśmy wzięli te 10 zł do 30, to to jest wzrost o 20, czyli o 200%. Tak czy inaczej, te podwyżki są bardziej drastyczne niż ta podwyżka opłaty środowiskowej. No i ja to tam tym radnym powiedziałem, że jeżeli porównują tą opłatę środowiskową i ten wzrost ze 120 do 270, no to muszą sobie też opłaty za śmieci nasze, które nam naliczają, porównać tak, że to był wzrost z 7 do 30 zł. No i od razu się oburzyli, że ja manipuluję, że ja sprytnie manipuluję. Posłuchajcie dalej. I to kilka osób, przewodniczący i też prezes i pan Ludwik oczywiście. No słuchajcie.
Można, panie przewodniczący?
Sekundeczkę już oczywiście udzielę. Ja tylko powiem, że to też sprytna manipulacja, ponieważ 7 zł było troszkę wcześniej, bardzo niż 2 lata temu. Bardzo proszę.
Panie przewodniczący, proszę o głos.
Panie Ludwiku, proszę bardzo, natomiast jest tutaj kilka osób, które chce się zgłosić.
Panie Bartek, 7 złotych opłata za śmieci to była 5 albo 6 lat temu. I proszę znowu nie manipulować. I proszę nie manipulować, bo pan prezes wyciągnie wszystkie dane i panu znowu przedstawi. Darzmy się szacunkiem, jeszcze raz to panu mówię. Wspominam to, co się dzieje od 2 lat. I jeszcze raz proszę pana Rafała Ślęczkę o odpowiedź. Co jest bardziej drastyczne? Czy to czy nie?
Szanowni Państwo, bardzo proszę.
Można?
Teraz pan prezes Zakładu Gospodarki Komunalnej, pan Bogdan Sowa, proszę.
Oczywiście, że potwierdzam to, co mówi między innymi pan Ludwik i ktoś tam jeszcze odpowiedział.
Proszę słuchać wyraźnie, że pan Ludwik akurat w swojej wypowiedzi porównywał ostatnie 2 lata co do stawki śmieci w mieście i gminie Wieliczka i to, co poszło po opłacie środowiskowej na regionalnych instalacjach, czyli rok 18 do roku 2020. Natomiast 7 zł, o ile mnie pamięć nie myli, to w urzędzie można sprawdzić, że myśmy, jak system ruszył w 2013 roku, to była opłata 9,20. Niedługo potem, parę miesięcy po tym, poszła obniżka na 7 zł, czyli to było dokładnie 6-7 lat temu.
Panie Bartku, kto manipuluje?
Przepraszam najmocniej.
W związku z tym porównujmy te okresy precyzyjnie. Ja tylko mówię o samych po prostu faktach i niczym więcej.
No i słuchajcie, ja słysząc te brednie, szybko wyszukałem sobie w internecie tą uchwałę Rady Miejskiej w Wieliczce, czyli ich uchwałę z 2017 roku, kiedy zmieniali właśnie ceny opłat za śmieci dla nas z 7 na 10 zł. Od 1 kwietnia 2017 było 10 zł, a wcześniej było 7. No i pokazałem im tą uchwałę, tutaj gdzieś, patrzcie, w tym rogu, będzie pokazane, ja tam jestem na niebiesko, będzie pokazywane, jak przykładam do monitora uchwałę, żeby im udowodnić, jak oni bredzą. No ale co z tego, no, co z tego, no. Oczywiście przyznają, to nie było 5 lat temu, tylko 3, ale to i tak niczego nie zmienia, no bo oni wiedzą swoje lepiej. Popatrzcie, posłuchajcie sami. Zauważcie, ja tu jestem na niebiesko, pokazuję im kartkę, uchwałę wydrukowaną chwilę wcześniej.
Którego roku?
Z roku 2017, podwyżka z 7 na 10 zł.
3 lata,
No i nagle się okazuje, że 7 zł było 3 lata temu, czy tam 3,5 roku temu.
a nie 2.
No ale widzicie, jaka to jest dyskusja.
To 3 lata temu
Przed chwilą mówili, że to było 5-6 lat temu.
opłata środowiskowa też była niższa.
No, no.
Dziękuję bardzo.
I zobaczcie, widzicie? 24 lutego 2017 uchwalali podwyżkę opłat i tu było wtedy 10 zł. Oni wprowadzali 10 zł, bo wtedy jeszcze było 7. No, widzicie. A oni twierdzili, że 7 zł to było w 2015 czy 2014 roku. No i mnie nazywają kłamcą i manipulantem. No, oderwani od rzeczywistości ludzie pojęcia nie mają i oni podejmują decyzje o naszych opłatach. Jak ich przekonać, skoro oni są oderwani zupełnie od rzeczywistości i bazują na jakichś błędnych, zakłamanych wyobrażeniach. No nie wiem. No i też teraz inny przykład pana Piotra Ptaka, który no też po prostu ręce mi opadły.
No jak i wybuchnąłem śmiechem po tym, co on mówi, no bo to też sami zobaczcie, no.
Bardzo dużą skrupulatność przedstawiał nam tutaj pan wnioskodawca, więc chciałem się zapytać, pisze pan w uzasadnieniu, że mamy o połowę wyższą niż w sąsiedniej gminie Kraków. No, ja staram się dzielić 30 zł na pół i nijak nie wychodzi mi 23 lub 19. No, już nie wiem, jakiego kalkulatora używać, żeby mi taki wynik wyszedł. Więc dla mnie jest to manipulacja i wprowadzanie w błąd.
No nie wiem, czy tam zauważyliście w rogu, no ale ja wybuchnąłem śmiechem, no bo jaki to już jest poziom dyskusji, jeśli my na takie proste tematy matematyczne nie możemy się zgodzić. No 29 to jest o 10 więcej od 19, a 10 z 19 to jest połowa, dokładnie 53%. No jaka to jest manipulacja, jakie to jest wprowadzenie w błąd? No to taka jest matematyka.
Wie pan co, mam dość pana insynuacji, mam dość pana manipulacji, mam dość pana mieszania w opinii publicznej i wyrażę to jasno i oczywiście i w sposób oczywisty, żeby wszyscy usłyszeli, manipulowania faktami, liczbami, naszymi nazwiskami, przede wszystkim odmienianymi przez wszystkie możliwe przypadki.
No panią Joannę chyba już mało kto traktuje poważnie i merytorycznie. Dla niej to najważniejsze są emocje. No, ale chciałem też podziękować niektórym radnym, którzy nas wspierali, no na przykład Michałowi Relichowi, <clears throat> który od początku nas wspierał, bo złożył też wniosek o to, żeby nasza uchwała, nasz temat uchylenia podwyżek nie był na końcu, jak sobie to zażyczyli radni burmistrza i Platformy, tylko na początku. Niestety przegłosowali ten wniosek właśnie radni PO i burmistrza, żeby ten wniosek był na końcu i dlatego obradowaliśmy o godzinie 23:30 do godziny 2:30. No i tutaj jest jedna z wypowiedzi takich, no oczywiście merytorycznych, bo Michał jest tam <clears throat> Michał Relich jest tam jednym z bardziej kulturalnych i merytorycznych osób. No i tak dla kontrastu to później będzie cięta riposta. Słuchajcie.
Swoją demokratyczną, uzasadnioną przepisami prawa wolą wnoszą projekt uchwały o uchylenie tamtej uchwały podwyżkowej. W związku z tym w naturalny sposób jako Rada Miejska będziemy wracać do pierwotnej ceny 25 zł i to jest najważniejsze w tym projekcie, szanowni państwo. Na to zwróćcie uwagę, a nie doszukujcie się, szanowni państwo, z taką zaciętością, jak słyszę w głosie niektórych z państwa. Naprawdę nie trzeba tej zaciętości. To jest merytoryczny wniosek z analizami mieszkańców, że życzą sobie mieszkańcy, abyśmy jako radni poradzili sobie z tym kłopotem w inny sposób.
Ale nie podwyższajcie nam śmieci, mówią mieszkańcy.
Jeszcze do pana Relicha. No pan Relich mówi o jakimś tam szacunku dla pana Bartka. Ale panie Relich, jaki ten szacunek ma pan Bartek do nas, do pana burmistrza, do gminy, do radnych, których tutaj publikuję w tym artykule. Wymienia wszystkie nazwiska radnych publicznie.
No i to kompletna żenada. No, to po pierwsze nie ja ten artykuł pisałem, tylko ja tam jestem na zdjęciu i dałem tam wywiad. <laughs> Ale co oni się tak boją wymieniania swoich nazwisk? No są osobami publicznymi, wybieranymi. Jak jest kampania wyborcza, to wszędzie są plakaty, wszędzie są banery, wszędzie są ich nazwiska, jak trzeba ich wybrać, nie? A teraz jak trzeba podwyżki głosować, to oni by się schowali i żeby ich nie było widać, że to nie oni te podwyżki, tylko rząd. No właśnie, no a jak przychodzi co do czego, że trzeba nazwisko jednak podać, kto zagłosował za podwyżkami, to wielkie oburzenie. Na koniec, kochani, taka najbardziej merytoryczna część tej debaty, tej sesji Rady Miejskiej, gdzie obradowaliśmy o śmieciach, o uchyleniu podwyżki za śmieci. No, bo rozmawialiśmy tutaj o danych. Pan Piotr Krupa wziął się za dane GUS-u, no i przedstawił radnym, no sam to przyznał, że po prostu w Wieliczce jest jakaś absurdalna ilość śmieci przypadająca na mieszkańca. 622 kg rocznie na jednego mieszkańca, gdzie średnia w Polsce jest około 300. No w sołectwach jest to ponad mniej niż 300, w Skawinie 420. Posłuchajcie sami.
Proszę mi powiedzieć, czy o tym mówimy, że obszar wiejski 293 kg i obszar miasta 622 kg, łącznie 422. Tak, jesteśmy zgodni. Bardzo się cieszę. Proszę zjechać w dół. Brzesko. Średnio 256, 258 kg. Obszar miejski 378. Obszar wiejski 155. Też jakieś anomalia. Czyli takie rzeczy też się wydarzają. Skawina średnio 366, tutaj miasto 424, jeżeli dobrze widzę, i 292. Mniejsza różnica. Bochnia. Tam mamy miasto i gminę. W jednym jest 214, w drugim 385. Szanowni
No i niestety żaden z radnych nawet nie zapytał pana burmistrza.
Czy prezesa ZGK. No skąd się bierze tak ogromna ilość śmieci przypadająca na mieszkańca? Bo ja podejrzewam, że to są śmieci, którym się przypisuje mieszkańcom, a to są śmieci, które są z placówek publicznych, z nie wiadomo skąd. No po prostu trzeba, bo powinno się to wyjaśnić ludziom, za jakie śmieci oni płacą, bo powinni płacić tylko za śmieci, które pochodzą z ich domów. I gdybyśmy płacili za śmieci, które są tylko z naszych domów, to na pewno nie byłoby to 30 zł, tylko znacznie mniej, być może 20, 22, tak jest to 20 jest w Zakopanem. To tyle, no. Sami widzicie, z jakim poziomem debaty mamy do czynienia, z jakim poziomem merytorycznym. No ja nie wiem, jak już do tych ludzi mówić, nie wiem, jak do nich mówić, nie wiem, jak ich zmusić do tego, żeby oni po prostu zabrali się za kontrolę nie tylko mieszkańców, którzy nie płacą, tylko tego też, za jakie śmieci, skąd te śmieci się biorą, jak one są naliczane, czy one są uczciwie naliczane, czy ktoś sobie nie wpisuje więcej, jeżeli oddaje. Ja kiedyś zadałem takie pytanie, to się chcieli na mnie obrazić. No zresztą oni są obrażeni na mnie cały czas, bo ja śmiem mówić, krytykować ich wszystkich, no, bo ja się domagam rzetelnych informacji, no jak ja mogę, przecież to wiadomo, że oni są uczciwi, prawda? Kochani, na koniec parę takich refleksji. Ja uważam, że do tego tematu śmieci powinniśmy jak najszybciej wrócić, bo jak widzieliście, były poruszane... Ci radni swoje decyzje opierali na jakichś kompletnych bzdurach, które tu udowodniłem, a jednocześnie nie odnosili się do bardzo ważnych kwestii, jak te 622 kg śmieci przypadające rocznie na mieszkańca Wieliczki, co potwierdził pan wiceburmistrz Piotr Krupa. Do tego się nikt nie odniósł, a to powinien być temat numer jeden, który powinniśmy drążyć i to wyjaśniać. To nie zostało zrobione. Chciałem też zaapelować do radnych pana burmistrza i Platformy. No, myślę, że powinniście jednak mieszkańców przeprosić za to, jak potraktowaliście, spychając na koniec ten projekt i to, jak ta dyskusja odbywająca się w nocy, o pierwszej, drugiej w nocy, jak była prowadzona. Tam były bzdury gadane i na tej podstawie tych bzdur podejmowano decyzje, a mnie jako pełnomocnika mieszkańców atakowano. Ja chciałem zwrócić uwagę, że 3900 podpisów, które zebraliśmy w ciągu 8 dni, to jest bardzo dużo. To jest niewiele mniej, ile potrzeba do zwołania referendum w sprawie odwołania burmistrza i Rady Miejskiej. I ja bym rozważył, czy takie coś nie jest potrzebne, widząc to, jaki poziom państwo prezentujecie, jak wy się zachowujecie wobec mieszkańców. Wy się oddalacie. Ja nie wiem, czy wy chcecie być tymi radnymi, jeżeli wy się boicie ujawniania w tym momencie waszych nazwisk, jak wy głosujecie. I boicie się kontaktu z mieszkańcami, bo zagłosowaliście za podwyżką śmieci. Dla mnie to jest niezrozumiałe.
Chciałem zaapelować też do radnych, którzy nas popierają, że do radnych z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Macie prawo też zwołać sesję nadzwyczajną. Może taka inicjatywa zwołania sesji nadzwyczajnej jeszcze może w tym roku, już tak pewne rzeczy sugerowałem też, bo jestem w kontakcie z radnymi. Może warto było wrócić i poruszyć te kwestie tych usług komunalnych w Wieliczce, bo one są złej jakości, a są coraz droższe. I to nie tylko dotyczy śmieci, i tylko dotyczy to też ścieków. Płacimy 8 zł za ścieki, to jest bardzo wysoka stawka, też jedna z najwyższych w okolicy, a gmina ponoć jeszcze dopłaca do tego 2 zł. No to dopłacamy, no to jest też dla mnie niezrozumiałe. Kwestia wody, bardzo twardej wody. Połowa mieszkańców Wieliczki i tutaj północy gminy ma strasznie twardą wodę, za którą płacimy bardzo drogo. Ostatnio też były podwyżki. Dodatkowo ta woda była ostatnio jeszcze skażona i też to nie zostało wyjaśnione ani poruszone na sesji. To są bardzo ważne tematy, a polityczne, dotyczące każdego mieszkańca Wieliczki. No i jest jeszcze jeden bardzo ważny temat. Kwestia studium i zagospodarowania przestrzennego. Temat, który od marca po prostu umarł. Pan burmistrz się od tego odciął, nie odpowiada na nasze prośby. Państwo, rada, większość radnych po prostu petycje też olaliście, pozostawiacie bez rozpatrzenia. Nawet interwencję poselską. O interwencję poselską postaraliśmy się do pana burmistrza, żeby zrobić takie spotkanie konsultacyjne w tej sprawie studium i zagospodarowania, bo my nie chcemy bloków. To jest nierozsądne planowanie bloków na terenach wiejskich, gdzie nie ma infrastruktury. No cóż, mogę więcej powiedzieć. Zapraszam wszystkich na grupę Wieliczanie i Wieliczka. Zapraszam też ludzi z władzy, urzędników, radnych. Utrzymujcie tę więź z mieszkańcami. Też możecie swoje filmiki nagrać. Dlaczego wy mi zarzucacie, że ja filmiki nagrywam i informuję mieszkańców? Róbcie to samo. Tylko merytorycznie i rzetelnie. Odwołujcie się do pewnych danych, a nie jakieś przekłamania do jakichś artykułów, które są źle napisane i takie później jest gadanie, że ja manipuluję, a fakty pokazują na to, że to urząd manipuluje. Wejdźmy w jakąś dyskusję, w merytoryczną, uczciwą debatę. Informujmy mieszkańców. Wielu mieszkańców w ogóle by nie wiedziało o tych podwyżkach, gdyby nie ta grupa i ta cała akcja obywatelska. Także zapraszam wszystkich na grupę Wieliczanie i Wieliczka, też na moją stronę www.panbartek.pl. No i chciałem Was wszystkich prosić, żebyście podawali dalej ten film, żebyście udostępniali. Jeżeli się boicie udostępnić, to można wysłać to messengerem, SMS-em, można wysłać mailem, żeby ludzie zobaczyli, mieszkańcy, jak najwięcej mieszkańców zobaczyło, jakie jest podejście władz do obywateli i inicjatyw obywatelskich. I tutaj mam na myśli radnych burmistrza Artura Kozioła i Platformy Obywatelskiej, która w cudzysłowie jest obywatelska, bo w tej kwestii była antyobywatelska. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Mam nadzieję.